Witam kochani znowu. Tą zdrapeczkę dostałam od mojego męża. To jest Lucky Lights za trzy funciki. No i coś podobnego tak, co był wcześniej, takie czarne linie. Owszem, to jest pewnie się tym sprzedaży, ale w mojej okolicy już nie widziałam. No dobra, kochani, szukamy. A szukamy gwiazdy i jakieś takie walizki do biura, czy coś takiego. Tutaj nie widzę, a tu jest gwiazdka. Tu mamy piąteczkę. Oczywiście linie mogą być też poziomo i pionowo. Trzy następne. Palce skrzyżowane i naszyjnik. Tu mam naszyjnik, kochani. Palce. Korona. Korona i pajęczyna. Tu mam pajęczynkę. Tu mam koronę. Zobaczymy, jaką rękę ma mój mąż. Ale tak naprawdę fajny prezencik. Niespodziewany, bez okazji. Dziś szukam diamentu i udostępnię, zapomniałam. O, podkowy. Mam diamencik podkowy koło siebie. Teraz szukamy monet i klucza, a swoją drogą tutaj nic nie ma. Tak, tak jestem. Monety. Klucz. Następny worek i tęcza. Tęcza. Worek. Ale szczerze powiem, ta, grafi- ta szata graficzna bardziej mi się podoba niż tamtej. Szukamy chmury i srebrna. Chmury pośrednie. Przydałby nam się safe. A mamy pierścionek i portfel. Portfel tu mamy. Pierścionek jest tutaj. Tak samo. Funt. Funt i zegarek. No, niestety, kochani. Jak widzicie, ta zdrapeczka jest przegrana. Niestety. No zaraz co? Dobra. Dobra, kochani, więc pozdrawiam serdecznie, pa, pa.